Witamy wszystkich na kanale Nikola Show.
Nikola Show.
Hejo, Nikolka!
Ja.
Dzisiaj z Nikolką będziemy się bawić.
Surpriza!
Mamy dużo balonów, jak widzicie, różnokolorowych. I Nikolka będzie wszystkie balony przebijała i w każdym balonie jest co?
Surpriza!
Niespodzianka.
Niespodzianka.
<laughs> Ciekawe, co tam jest ukryte, prawda?
Tak.
Nawet jest tam zajączek, prawda, Nikolko? Jest balonik zajączek?
No.
<laughs> No to co? Zaczynamy? No dobrze. To będzie Nikolka po kolei brała baloniki. Potrząchaj, zobacz, czy tam coś jest. Potrząchaj. Jest tam coś?
Tak, surpriza.
O! A pokażesz mamusi?
Zobacz.
<laughs> Pokaż.
Surpriza.
Jak widzicie, mamy balonika. W baloniku coś jest. Ja go teraz przebiję. Uuu!
O!
Nikolka podniesie.
Zobacz.
Wow! Pokażesz nam, Nikolko, co to jest? Tu mamy taki prezencik.
Surpriza.
Wygląda, że to jest pieczątka, ale później będziemy otwierać. Połóż, Nikolko, tutaj sobie. O tak. Teraz kolejny balonik. Wow! Daj, Nikolko.
Masz.
Mamy kolejny balonik. Uuu, w środku coś jest. Przebijamy? Czy się boisz?
Nie boję się.
<laughs> Widzicie, jak Nikolka się boi przebijania?
Oj!
Uuu. Co masz?
Ten!
Co to jest?
Nie wiem.
Pokaż. A tutaj mamy lizaczka.
Jaka?
Lizaczek. Proszę bardzo. O, chyba Nikolka nie wytrzyma i chce go otworzyć od razu, co?
Tak.
To daj, mama ci otworzy. Takiego mamy lizaczka. Idź tam sobie usiądź. Jaki ma smak ten lizaczek?
Dobry.
No to co? Kolejny balonik?
Masz. Ja się boję.
Wow! Zobaczcie, jakiego mamy balonika!
Coś tam jest.
A co to jest, Nikolka?
Ja nie wiem, królik.
To jest taki królik! I coś jest w środku. Nie wiem, czy widać, ale coś tam jest. Jakiś prezencik. Nikolko, przebijamy?
Tak.
Czy się boisz?
Nie bój się.
<laughs> To przebijamy.
O,
Woo!
Co to jest? Pokaż. Jeszcze nie otwieramy. Pokaż. Tu mamy taką piłeczkę, a w piłeczce jest jakiś prezencik. Później otworzymy. Połóż tu i później będziemy otwierać. Wybieraj kolejnego balonika.
Masz.
Pokaż.
Już tam jest.
Uuu.
Musisz pęknąć. Tak, musisz.
Takiego mamy. Tu pięknie widać, że coś jest w środku. Nikolka, przebijamy? Czy się Nikolka boi?
Nie bój się.
Nikolka chce prezencik. To przebijamy. Oj, mama się boi. Uuu!
O, zobacz, zobacz.
Co to jest? Pokaż. A tu mamy taką kuleczkę. I też coś jest w środku. Nie wiemy co. Później zobaczymy.
Jak mama,
Proszę, połóż. No to którego balonika teraz Nikolka wybiera?
to.
Potrząchaj balonikiem. Ale tutaj chodź, tu bliżej do mamy. O, proszę. I
Jest. Jakiś
zobaczcie, jakiego mamy wielkiego balona. Wow. Taki balonik z misiami. O. I w środku mamy
pęk, pęk.
niespodziankę.
Musisz pęknąć.
A może ty pękniesz?
Nie, to nie ja, bo boję się.
A może?
Nie, też nie.
No dobra. To pękamy. Wow!
Zobacz!
Co to jest?
Coś tam jest.
<laughs> Tu mamy taki prezencik. Coś tam jest.
Dobrze.
Jakaś niespodzianka dla małej Nikolki. Patrz. No to który?
Nikolki.
Ile mamy jeszcze balonów? Policz, ile jest baloników?
Tak, jeden.
No. Mamy takiego wielkiego balona z klaunem.
Muszę pęknąć, pęknąć.
Proszę bardzo. Jak widzicie, o, tu jest z tyłu Nikolka, która jest mocno zniecierpliwiona.
Boję się.
Czego?
Tego balonu.
<laughs>
Pęknąć, pęk. Boże.
Teraz raz, dwa i trzy.
O, ładny zobacz, fajny.
Co tam jest?
Fajny.
Wow! Zobaczcie, Olaf z Krainy Lodu.
No.
Pokaż. Olaf, piękny.
Taki Olaf jest za mały.
No dobrze, Nikolko, to mamy trzy balony. Który wybierasz?
Masz to.
<gasps> Co tam jest?
Tam jest coś.
Też mamy prezencik w żółtym baloniku. No to teraz będziemy pękać tego żółtego. Nikolka się boi?
Nie boję, nie boję się.
Wow!
Ładny, zobacz!
Co tam jest? A tu mamy znów jakąś piecząteczkę.
Zobacz.
Ile nam zostało baloników?
To.
Czerwonego wybierasz? Pokaż mi.
Boję się, boję.
Wow, w czerwonym jest coś dużego. W czerwonym jest coś dużego. Zobaczcie, jaka nasza Nikola jest przerażona. Ale dostać prezencik jest dla niej ważniejsze.
Zobacz, Elza!
Wow! Elza?
Tak!
Wow! Tu jest Elza z Krainy Lodu. Nikolko, to ile nam baloników jeszcze zostało?
To może?
Jeden, ostatni. Też tu jest jakaś niespodzianka. Ale Nikolka, taki ładny zajączek, nie przebijajmy go.
Potrzebujemy go.
Przebijamy. Wow!
Ładny, zobacz!
Co to jest? Pokaż. A tu mamy kolejną piecząteczkę. Najwyraźniej.
No.
No dobrze, to przebiłyśmy już wszystkie baloniki. Tak, Nikolka?
Tak.
Fajnie było?
Tak.
Dobra. To co? Będziemy teraz otwierać wszystkie prezenciki.
No.
No i co, Nikolka, gotowa? Otwieramy po kolei. No dobrze. No to Nikolka miała 8 balonów. W każdym balonie był prezencik. Jak widzicie, porozkładałyśmy je. I teraz będziemy otwierać po kolei. To które, Nikolka, by chciała? To? A umiesz sama? No dobra.
Pomóż mi, masz. Pomóż.
Mama włoży. Poda naszej Nikolce. W opakowaniu mamy takie dropsiki. Proszę bardzo. I mamy taki automacik. Elza, Kraina Lodu. Widzicie? Tak się otwiera. O. Nasza piękna Elza. Proszę bardzo, Nikolka. Proszę bardzo, cukiereczki. Później Nikolka będzie sobie jadła, tak? To co, otwieramy dalej?
No.
No dobra. To Olafa. <laughs> I co? Smaczne? Daj, włożymy do Elzy.
Nie mogę.
Ale daj wszystkie.
Dam ci wszystkie, dobrze?
No daj, mama powkłada.
Tu już mamy powkładane. O, otwieramy i cukiereczek nam wychodzi, jak widzicie. O, proszę Nikolka. Olaf dla ciebie.
Dobrze. Dziękuję.
I w Elzie też. Otwieramy i cukiereczek wychodzi nam.
No. No.
No dobrze, Nikolko, to połóż Olafa. To który prezencik teraz wybieramy?
To.
Weź. Zobaczymy, czy nasza Nikolka sobie poradzi sama. Poradzisz sobie, czy ci uciąć nożyczkami? Proszę, mama ucięła ci nożyczkami.
Zobacz!
Co to jest?
To.
<gasps> Wow! Zobacz, może to się gdzieś otwiera.
No.
Wow! Otwiera się i jest taki stempelek. Jaki piękny, Nikolko, zobacz. Zobacz. Uważaj. I na tym rób stempelki.
Mogę?
Oczywiście, że możesz.
Mogę? Masz.
Proszę. Co jest w środku? A, pokaż karteczkę nam. Jak widzicie, mamy takich stempelków bardzo dużo. Nikolka ma już stempelek uśmiechnięty z oczkami w serduszka, czyli zakochany. Teraz jaki masz stempelek?
Takie.
Pokaż. O Jezu, jaki piękny!
No.
No to co, Nikolko? Otwieramy kolejny. Proszę, mama ci ucięła. Wyjmij. Co tam jest? Jaki tu jest stempelek? Jaką maminkę? Pokaż. Taką maminkę nasz stempelek. Trzeci. Proszę bardzo. Będziemy robić teraz stempelki. Taki. Kolor niebieski. To robimy stempelki. Zobaczcie, jak dużo jest tych stempelków. Nikolka nasza ma już 3. To co, Nikolko? Otwieramy może te jajeczka? No dobra.
Otwieraj.
Wow. Wow. Zobaczcie, taki żelek mamy. Nikolka, zobacz. <laughs> Co to jest? Taki żelek. Zobaczymy, co będzie w kolejnych jajkach. Położymy go tutaj. O, to Nikolka otwiera następny jajko.
To!
No to proszę, otwieraj. Co tam jest? Dasz radę sama? Mocno.
A może to?
A może to? Tamto dasz radę?
No.
Wow! Cóż tu jest? Zobaczcie, jaką mamy latarkę. <laughs> Proszę. Podoba się?
No.
Wow, jakie ma kolorowe światełka. To połóż, Nikolko. Jeszcze jedno jajeczko mamy do otwierania. Weźmiesz? Co tam jest? Pomóc?
I taki.
Tutaj mamy jeszcze jedno. Otwieramy. Otwieramy. Mamy takiego żelka. Żelek lew chyba z tego, co widzę. Zobaczcie. Nikola, zobacz. Żelek.
<laughs>
<laughs> Nikolka, to co? Testujemy teraz stempelki. Zobaczymy, jakie robią, jak się odbijają.
No.
No dobra, to bierz, którego sobie chcesz.
To.
A co to jest za stempelek?
Pan Kupa.
Pan Kupa?
Kupa.
Proszę, zrób. Tutaj stempelki zrób. O, takie stempelki się robią. A Nikolka zrobi jakiegoś stempelka?
Bierzemy pana kupę. <laughs>
<laughs>
Zrobię się pana kupę.
Nikola, a mogę zrobić ci na czole?
Co?
<laughs> Ale jaka ładna ta nasza Nikolka.